Witam Was serdecznie, Max Payne PL przedstawia MotoGP 21, w tym odcinku Grand Prix Katalonia, moja ulubiona trasa. I mogę powiedzieć, na tą rundę zrobiłem sobie też taki ciekawy projekt odnoszący się do Katalonii. Tym razem zrobiłem taki projekt z firmy Shark, bo mogę powiedzieć, że tutaj od siebie lubię akurat projektować na tym właśnie kasku. Jak tutaj widać Red Bull, takie plamki, takie ciapki tutaj zrobiłem, takie pomarańczowe. Mój numer startowy, firma Dunlop Akrapowicz. No taki skromny, ale jak tutaj widać w takie plamki, w takie ciapki tutaj zrobiłem ten projekt kasku. No nic, zobaczymy, czy przyniesie mi tutaj on szczęście. Co do tego odcinka też bym chciał tutaj spróbować zobaczyć tą funkcję, o której mówiłem już wcześniej. Tutaj sobie podniosę te okrążenia, bo mógłbym jechać na 6, ale jednak sobie zrobię na 8. Realistyczny i tutaj chciałem sobie tą funkcję włączyć, czyli powtórki. Jak wyglebię, będę mógł w każdej chwili po prostu tutaj sobie to powtórzyć. No Katalonia. Też tutaj warunki były różne. Tutaj fajnie było w takich warunkach, że tak powiem, suchych. Tu byłem pierwszy, dlatego że obniżyłem sobie poziom trudności, żeby zdać wszystkie testy, żebym miał więcej punktów, żeby przyspieszyć rozwój, jeżeli chodzi o mojego tuningu. A później już wróciłem do poziomu trudności na 100 i tak jak tutaj widać, takie czasy tutaj miałem. No, kwalifikacje 16 pozycja. Będzie ciężko. Z wyprzedzaniem na pewno.
Hello and welcome to the Circuit de Barcelona, Catalunya. We'll be bringing you live coverage of the Moto2 race in just a few minutes.
42 temperatura asfaltu, powietrza 27 i prędkość wiatru 19 km na godzinę.
The sky above the track has been cloudy for a few hours now, but having consulted the official forecast, Race Direction have decided to declare a dry race.
Monster. Widzę, że tutaj sponsorem tej w ogóle trasy jest cały Monster, bo jest oklejony wręcz z tego wszystkiego.
It's been a long weekend for the Moto2 riders, but finally the showdown is here. We're coming to you live from the grid, and there's just a few minutes to go before the race begins.
Dobra, jakie tutaj sobie wybierzemy opony? Na miękkich? No, zdecydowanie nie. Jak widać, bardzo tutaj często używałem tych średnich, ale pojadę na twardych. Ostatnią mieszankę tutaj sobie zostawiłem.
Ale sobie wczytam. Katalonię, tak jest. Już mam tutaj wczytane ustawienia co do Katalonii i muszę tylko jeszcze zobaczyć te testy. Tak, tutaj te testy. Tak, tutaj wszystkie teściki zdałem. Chciałem właśnie tutaj testy troszkę sobie w tym pierwszym treningu obniżyłem poziom trudności, żeby po prostu te testy tutaj pozdawać, bo jednak jak tutaj widać, ile dostaje się punktów, to widać tutaj w górnym tutaj rogu. 2200 punktów, jeżeli bym wszystkie testy tutaj zdał, a tak mam 1800, więc też tutaj jest dużo punktów. No nic, jedziemy wręcz. Startuję. Jak widzę, wszyscy tak pojechali. Nierówno, tylko tak sektorowo wręcz. A sobie oglądam tą powtórkę. Taki to znaczy się kółko rozgrzewkowe przed wyścigiem. BMW. Tak też sobie myślałem, czy Kawasaki kiedykolwiek będzie chciało być w MotoGP. Ja myślę, że chyba w Superbike'ach te Kawasaki zostanie, ale w MotoGP by musieli mieć naprawdę sporą ilość pieniędzy. I tak samo jak Aprilka wchodziła do MotoGP, też miała tutaj dużą trudność i do tej pory ma ten zespół. Bo Kawasaki, mogę powiedzieć, fajnie by było, jakby był w MotoGP.
Just a few moments to go and the Catalan Grand Prix will get going. Riders in the zone because they know they will have to give 100% from the off.
Więcej tych firm, więcej marek. Byłoby to naprawdę ciekawe, bo tak tutaj w MotoGP mogę powiedzieć, że jest przewaga tych Ducati. Ale dobra, jedziemy. O kurde, jakieś dziwne coś się zrobiło. Nie słyszałem pulsacji wręcz. Dwójka. Dobra, jedziemy. Wziąłem hamowanie. Ale tutaj jadę w takim szyku, jak to mówią.
Opóźniamy hamowanie. Delikatnie, delikatnie. Jedziemy, dobrze. I gleba. No i tak jak mówiłem, można sobie tutaj powtórki te włączyć. Ja akurat z tego no wręcz mogę powiedzieć, że nie korzystam, tylko zobaczę, ten tylko wyścig będę jechał z tymi powtórkami. Powtórki właśnie są dobre dla graczy, którzy chcą sprawdzić, jak mogą w zakręt się pojechać, jaką linię przejazdu, czy można zaryzykować i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj jednak tych powtórek tylko na tym Grand Prix tylko sobie będę włączyłem, a tak to już będę bez powtórek grał, bo ja jednak jestem zwolennikiem, że jak coś się już stanie, to przecież tak jak w życiu realnym, no wręcz do tej sytuacji nie wrócimy. Typu mamy coś na stole, nam spadnie, no przecież nie możemy wrócić do tej sytuacji. Dobra, pozycja 3 PWR, bo tutaj zaczynają odjeżdżać rywale, a ja już mam dwusekundową stratę. No niemiłosiernie te opony się tutaj grzeją. I dohamowanie też tutaj trzeba se cofnąć, bo za bardzo przestrzeliłem te hamowanie. I tutaj, o, tu idziemy, jedziemy. I sytuacja wygląda już teraz klarownie. No na Katalonii się bardzo fajnie jeździ, nie powiem. Jest taka trasa, że naprawdę można tutaj pojeździć sobie z dobre kilka, kilkanaście nawet okrążeń. A dwa te okrążenia, jeszcze mam zapasu. Fernandez. Ale czerwona się aż opona zrobiła. Już tutaj się błąd wdarł, żeby tak się tutaj opona grzała, ta tylnia. I gleba, niestety. Tutaj można sobie powtórzyć z powrotem tą akcję. Czemu tutaj właśnie glebłem? Dobra, niech będzie.
Za szeroko pojechałem. No, z uślizgiem. I gonimy stawkę. Dixon. Schroeter, Dixon. Fernandez. Giantonio. Są bardzo blisko. Dwójka PWR. Trzeba sobie troszkę przyoszczędzić. Fernandez, no proszę. Ben Schneider. Ale tutaj straciłem. Mogłem sobie powtórzyć jednak. Di Antonio mnie tutaj wyprzedził. Ósma pozycja, dziewiąta. Tutaj na spokojnie tylko trzeba jechać. Muszę sobie trójka. PWR. Ale tutaj za mocno. Ale dobrze, dobrze. Fernandez już leci. Di Antonio. Siódma pozycja. Ja akurat tą trasę bardzo lubię.
Zacieśniamy. No z tymi powtórkami nie powiem. Można tutaj się uczyć na własnych błędach. Albo ktoś jak często glebi, zawsze może tutaj naprawdę powtórzyć. O, przekroczony limit toru. I pozycja 3 PWR-a. Zobaczę, czy się tutaj zbliżę na prostej. Jednak Fernandez tutaj najlepiej jeździł. Gonię czołówkę, normalnie gonię. Ale dobrze jadą, dobrze tutaj jadą. Ktoś se glebnął. Navarro. Przekroczony zaś limit toru. Jest jedno okrążenie mam, ale tutaj naprawdę tempo jest bardzo wysokie. Choćbym jak się złapał ten tunel aerodynamiczny, byłoby ciekawie, naprawdę.
Ale się do nich tutaj zbliżyłem. Manzi, Navarro, wyprzedzenie. Bliziutko, bliziutko już tutaj jestem. Navarro. Tak, tutaj jest ciężko z wyprzedzeniem. Ale walka jest do końca. Navarro. No teraz będzie atak. Ach, tutaj i tutaj mogę sobie powtórzyć. Normalnie to są te powtórki. Teraz. Inaczej tutaj wjadę i zobaczymy.
Troszkę straciłem. Ja mam tylko tyle paliwa, że zaryzykuję. Ten Schneider. Fernandeza jeszcze tutaj mam. Będzie ciekawie. Jest, jest, Fernandez. Ach, będzie walka. Fernandez i Vietti. Jeszcze go wezmę czy nie? Ach, chyba go nie wezmę. Ale trzecie miejsce nie ma źle. Mogłem jeszcze powalczyć dokładnie, albo sobie powtórkę dać. Tak jest, trzecie miejsce. Mogłem sobie tak powtarzać, powtarzać i mogę powiedzieć, że nawet można tu wygrać spokojnie.
The stars of this thrilling race finishing their cool-down lap, so let's take advantage of this moment to take a look at the Moto2 final results.
Ale tak jak mówię, jak ktoś sobie chce, no to powtórki może śmiało tutaj dawać. Celestino Vietti tutaj wygrał. Mam takie, odnoszę wrażenie, że jednak w tej grze jest tak, że poziom trudności, czy ktoś gra na easy, czy ktoś gra na zaawansowanym, czy na hard, czy na ekstremalnym, tabela wyników zupełnie będzie inna. Nie będzie taka sama. Ale muszę zobaczyć, jak tam rywale, bo bardzo dobrze tutaj się spisywał przecież Sam Lowes, a proszę, 26 miejsce. To jeszcze tutaj był bardzo mocny.
Fabio Di Giannantonio to samo. Kontynuuję. No i proszę, jestem liderem. Dużo stracili, 13 punktów to jest sporo. Naprawdę to jest sporo.
Third place is good for the team's morale.
Kontynuuję.
16 points more in the standings and the knowledge that the rider and bike are extremely competitive.
Trzecie miejsce. No, runda taka honorowa. No, coraz większa tutaj reputacja jest, ale tak zauważyłem, że najlepszej chyba być w pierwszej trójce tutaj, bo naprawdę później, jeżeli chodzi o warunki kontraktowe, no to wiadomo, będę później tutaj na minusie, a tutaj kwota cały czas rośnie. No i tak jak mówiłem, te testy chciałem bardzo tutaj sobie pozaliczać, żeby te punkty tutaj wzmocniły się. Tak jest, 4000 i tutaj na elektronikę. Nieźle, nieźle to wygląda. No i jeszcze tydzień, już tutaj silnik będzie robiony, więc tutaj jeżeli chodzi o tą opcję, jeszcze pomyślę, chyba że ktoś w komentarzach mi napisze, żebym po prostu wyłączył opcję po prostu cofania. No, zobaczymy. Jeszcze to sobie jednak zmniejszę 6 okrążeń, nie będę dawał więcej i tutaj dajemy na kolejny tydzień. Już jestem w Sachsenringu. W Sachsenringu o dziwo mi się fajnie jeździło, ale już tutaj mamy silnik. Tutaj 1500, tak. Tutaj jeszcze ich wezmę. Jednego, drugiego, trzeciego, czwartego i tutaj trzeba ich po prostu pozaznaczać. 5 tygodni silnik będzie robiony. Szybko. Coraz mocniejszy ten motocykl się staje. A rama tutaj na spokojnie, mam 4,5 tysiąca jeszcze, to bardzo dobrze, bo wtedy będę mógł tutaj zainwestować. Też dobrze idzie, ale tutaj z tym 24 tygodnie elektronika.
Coś mi się wydaje, że ona będzie chyba na samym końcu. Szkoda, że tutaj nikogo nie ma. Musiałbym ich tutaj podliczyć. Ile ich tutaj jest? 4, 5, 8? Nie. Myślałem, że się dodaje. Ja wiem, że poprzednie chyba jakoś tak części było, że w połowie sezonu tych mechaników trochę się więcej tutaj dodawało. I zobaczymy tutaj, co tutaj mamy. Ann Nelson. Coś mi się to kojarzy. Chyba z poprzedniej części, jeżeli chodzi o menadżerów, to tak tutaj to wygląda. Jeszcze trochę brakuje, żeby w 100% ten motor był zrobiony, ale jak tutaj widzę podium, pierwsze miejsce muszę mieć, kurde, będzie ciężko. I tutaj jest pierwsza linia. Chociaż ten motocykl bardzo dobrze teraz się rozwija, więc naprawdę jeszcze troszkę poczekać. Silnik na pewno tutaj będzie mocniejszy, jeżeli chodzi o następną rundę. Elektronika to tam mniejsze znaczenie. I sobie jeszcze zobaczę te moje statystyki, bo jak widać, i byłem pierwszy, czwarty, 23, drugi, pierwszy, drugi, trzeci. No, po kolei. No jak Wam się podobało, to możecie śmiało łapka w górę i do zobaczenia do następnego odcinka.